Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojsko, a ja witam was w kolejnym unboxingu na kanale. Dzisiaj sobie rozpakujemy tytuł, który z tego, co ja tutaj widzę, ostatni raz osiągnięcie udało mi się odblokować, a jednocześnie był grany w grudniu 2019 roku. Ach, to były piękne czasy, kiedy jeszcze wszystko było otwarte, nie trzeba było nosić tych masek. Ach, pięknie to było. Ale niestety się zjebało. Chińczycy wszystko zjebali, ale no chuj, trudno. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj mam dla was tytuł taki dość może niespodziewany. Znaczy się pewnie część z was się go spodziewała, ale mowa tutaj przede wszystkim o grze, którą w tej chwili widzicie, Metro Exodus. Tak jest, to jest ten tytuł, który ostatni raz grałem właśnie w 2019 roku w grudniu, a konkretnie ostatniego dnia tegoż grudnia 2019 roku. I moi drodzy, po ponad roku udało mi się w końcu zakupić po drodze, że tak powiem, po ponad roku od premiery, tak, zakupić się udało i moi drodzy, jestem z tego bardzo zadowolony. Oczywiście plakietka z tym, że towar nie jest przeznaczony na ekspozycję. Zresztą tak naprawdę możecie sobie zobaczyć co i jak, nie ma tutaj tak naprawdę żadnych wielkich tajemnic. Data ważności do 1 czerwca. Dzisiaj jest 18. Tak więc wczoraj, czyli w poniedziałek, przepraszam, zamówiłem właśnie tą grę i dzisiaj 18 właśnie tą grę, żem dostał. No i że przyszła. Tak więc, moi drodzy, jak to wygląda? Wygląda w ten sposób. Tak, kolejna gra do kolekcji, może tak, mogę ją odfajkować. Gra jest nowiutka, zamówiłem tąże grę w wersji oczywiście na konsolę Xbox One, ale jest ona zamówiona ze sklepu RTV Euro AG, RTV AGD, czy jakoś tak. Teraz robimy i ściśle tajną operację otwarcia, zerwania plomby i co mamy w środku, moi drodzy? W środku mamy płytę. Tylko i wyłącznie płytę.
Ale mimo wszystko ostatni raz Metro grałem, już nawet nie pamiętam kiedy i chyba to było dawno. Tak czy siak. Pierwsza odsłona Metra, czyli Metro 2033, zostało przeze mnie ograne i chyba nawet w całości jest na kanale. Metro Last Light, czyli kontynuacja Metra 2033, chyba też jest na kanale, ale pamiętam, że robiłem z tych gier podręczniki broni i to jeszcze było na Xboxie 360. Ale również oczywiście, jak to u mnie, poluję na wersję, no po prostu na Metro 2033 w wersji na konsolę Xbox 360 oraz też w wersji na konsolę Xbox One, a mianowicie Metro 2033 Redux oraz Metro Last Light Redux. Tylko zastanawiam się, czy one są w wersji pudełkowej. Jako już mam wersje cyfrowe, no to bardzo bym chciał też mieć mimo wszystko jednak pudełko, ponieważ ja jestem typem, który woli gry mieć w zasadzie na płycie. Z racji tego, że po prostu jest mi wygodniej. Z konsolą zamknij się, dziękuję. Z racji tego, że mi jest po prostu wygodniej, jeśli gdzieś jadę, gdzie wiem, że spędzę tam dłuższy okres czasu i no po prostu nie będę miał co robić w jakieś takie deszczowe dni czy coś, no to wtedy zabieram konsolę. Czasem jest dostęp do internetu, czasem nie. I wtedy właśnie pakuję swoją konsolę i pakuję też kilka gier. W zależności od tego, czy internet będzie, zawsze wybieram takie mniej dwie gry typu Call of Duty, Battlefield, tak, czy, a jeśli to jest, wiem, że tam internetu nie będzie, no to wtedy po prostu biorę jakiegoś asasyna i sobie go w tym maksuję, bądź przechodzę fabułę i tak dalej, i tak dalej. I właśnie w takim celu Metro Exodus zakupiłem. Moim zdaniem jest to naprawdę dobra część, świetna. Chronologicznie zaczyna się po Metro Last Light, ale jeśli chodzi o same wydawanie tytułów, to jest to piąta odsłona serii, ponieważ Metro 2033, Metro Last Light, potem Metro 2033 Redux, Metro Last Light Redux, czy też po prostu Metro Redux w wersji Metro 2033 i Last Light Redux.
i Metro Exodus, więc jak widzicie, mam dopiero piątą część, ale spokojnie zamierzam zdobyć jeszcze oczywiście dwie pierwsze, czyli 2033 i Last Light, te podstawowe, jak i również Last Light i 2033 Redux. Tak więc, moi drodzy, to tyle. Przypominam, że jest 18 maja w momencie, kiedy to nagrywam. Tak więc, cóż, to tyle. Dzięki serdeczne za uwagę. No i cóż, słyszymy i widzimy się w drugim materiale, który zostaje nagrany tego samego dnia. Tyle, trzymajcie się. Przepraszam, trzymajcie się, pa pa.